Dzień dobry. Chcę Wam pokazać coś ciekawego. To jest wirnik szlifierki FEIN. Bardzo przyzwoita, przynajmniej kiedyś firma, która robiła chyba różnego rodzaju elektronarzędzia typu szlifierki, wiertarki, nie wiem co tam jeszcze. No i tu jest taki przypadek, że człowiekowi się włos na głowie jeży, o ile się go ma. Wirnik ma dwanaście żłobków, czyli tak samo jak typowa szlifierka boszowska, tak zwana czternastka, tysiąc czterysta watów, tu z tachometrem, czyli ma dwanaście żłobków i komutator powiedzmy dwukrotny, czyli dwadzieścia cztery lamelki ma komutator. Czyli wszystko jest tak, jak Pan Bóg przykazał. Natomiast tu, tutaj, tak jak powiedziałem, dwadzieścia, dwanaście działek, a komutator ma działek osiemnaście. No i co z tym zrobić? Nie wiem. Nie wiem, nie znam się, nie umiem, zarobiony jestem. Jaki ten, ten podział jest i po co w ogóle coś takiego zrobiono? Jest to wirnik fabryczny, więc to nie tam, że ktoś jakieś wygłupy robił, tylko widocznie fabryka. Ja nie wiem, czy to był jakiś eksperyment. No jakby ktoś nie wierzył, proszę bardzo, mogę policzyć. Tutaj już sobie zaznaczyłem. Proszę bardzo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście.
Czyli widzicie, że wirnik dwunastożłobkowy ma osiemnaście działek komutatora. Jest to dla mnie rzecz niepojęta. Jak to ma działać? Dlaczego tak? Po co tak zrobiono? Czy to był jakiś eksperyment? Ale no nie mógł być eksperyment. Przy firmie widać, że to masówka jakaś szła, no ale dlaczego osiemnaście działek? Nie będę się w ogóle nad tym zastanawiał. Jeżeli zdecyduję się ten wirnik zaryzykować i zrobić na normalnym dwudziestoczterodziałkowym komutatorze, tak jak powinno być, moim zdaniem, to po prostu zobaczę, ile jest zwoi, porównam to z ilością zwoi wirnika, który ma no, praktycznie te same rozmiary. Pakiet jest praktycznie identyczny, tam niewielkie różnice są. Zmierzyć jego średnicę i po prostu zrobić z niego, z tej szlif-, jak dostanę resztę tej szlifierki, no to z-, spróbuję zrobić z niej coś normalnego, no. Coś, co spełnia jakieś tam standardy. No i dobrze, czyli to byłoby na tyle. Ciąg dalszy, mam nadzieję, nastąpi i na razie żegnam do następnego razu.